Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Dzień dobry, dzień dobry. Jesteś na kanale Z uśmiechem przez życie, Van Life Free Life. Nadal jesteśmy w puszczy, cały czas działamy z naszym domkiem, remonty się dzieją, troszeczkę materiału nam brakuje i postanowiliśmy ogólnie sobie odpocząć, czyli w końcu tutaj mamy wolność, free life, a lecimy van life'ować. Będziemy jechać, a za nami będzie jechać ten kamper. Ten kamper docelowo moich rodziców jedzie na Mierzeję. Pierwszy raz wyjeżdżają kamperem, więc pokażemy na pierwszym kempingu co i jak, jak tam się serwisuje, jak to w ogóle jest. No i przebywamy sobie przynajmniej razem. Moja siostra przyjechała tym samochodem, też jedzie z nami. Będą spali w tamtym kamperze, a my będziemy spali tutaj. Ja biorę się za mycie, bo jest cały samochód okurzony. Praktycznie tutaj przez te lasy jak przejeżdżamy, czy tak jak ostatnio w ostatnim vlogu możecie zobaczyć, tam jechaliśmy nad jezioro, to jedziemy lasami, gdzie no wiadomo, że się kurzy. Popływaliśmy sobie pontonem, który będzie do waszej dyspozycji, jak chcesz, jesteś ciekaw, zobacz sobie poprzedni vlog. No, a ja się biorę za mycie. No i jutro ten dzień, już ładnie wysprzątałem w środku. Jutro ten dzień ogólnie, gdzie wyruszamy. Będę pakować, będę brał tylko jeden rower, no bo jak wiecie, to jeździmy z psem, więc rower jest taki awaryjny, że trzeba gdzieś dojechać do sklepu czy cokolwiek, albo na przykład do mechanika, <laughs> na, żeby go skolować. <laughs> Raz taka sytuacja była. Jak jesteś ciekaw, odszukaj e, chyba vlog awaria. Natankowaliśmy <laughs> osiemdziesiąt litrów benzyny zamiast ropy, ale jeszcze po tych starych cenach. No, to uśmiechu wam życzę, zapraszam na ten vlog. I wyruszamy. I to lubię. Wsiadamy w wana i ruszamy. Wszyscy po kolei.
No, tą bramę kiedyś muszę ogarnąć. Dzień dobry, dzień dobry. Czemu tak wcześnie rano? Już wam tłumaczę. Nie byłbym sobą, gdybym nie odwiedził wschodu słońca w danym miejscu, gdzie jesteśmy na kempingu. No i co? Nie mówiłem wam w ogóle, gdzie jesteśmy. Ale w, w powrocie będzie troszeczkę jaśniej, wam pokażę. Jesteśmy w miejscowości Rogowo. Ogólnie postanowiliśmy pojechać sobie w taką miejscowość, gdzie też nie ma ludzi. Faktycznie tutaj naprawdę nie ma ludzi. Jak wam wcześniej e, e, mówiłem, że jedziemy nad morze e, z rodzicami, no to też chcieliśmy im pokazać, bo oni nie chcieli też do takiej dużej miejscowości, gdzie jest natłok ludzi i tu faktycznie nie ma parawanów. No, ja idę sobie na wschód słońca, a w powrocie pokażę wam mniej więcej co i jak. My jesteśmy w takim obiekcie jakby garnizonowym, że już w momencie muszę się odnaleźć, bo przechodzę. Jesteśmy w takim obiekcie garnizonowym, gdzie były kiedyś wojska. No i jesteśmy na kempingu Sea Camp. To jest nowy kemping od tego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. No. Na powrocie pokażę wam, a teraz lecimy nad morze. Ścieżki sobie prowadzą wzdłuż morza i tu jest taki punkt widokowy. Dlaczego tędy nie schodzimy? Dlatego, że mamy owczarka i jest naprawdę bardzo stromo. Strome schody, a tym bardziej ona roku nie ma, to nie śmigamy tak po schodach ze względu na stawy. Ale jest zejście tam dalej na lewo, co też wam pokażę. Ale jest majestatycznie. Chmury są, ale to nieważne. Super. Zobaczcie, jaki widoczek fajny. Bajka. Z tamtej strony ciemno, ale tu już fajnie się robi jasno. Zaraz wam powiem, ile mamy jeszcze tak naprawdę do wschodu słońca. Jest dziesięć po, czyli piętnaście minut. Dobra, śmigamy na dół.
Grać jeszcze dobrze nie umiem. I to na pewno jeszcze potrwa <laughs> z rok czasu. Ale powiedziałem sobie, wezmę handpana i coś sobie popukam nad morzem. Tak jest. Mewy. Super. Już wam mówię, ile nam zostało czasu. Czy coś z tego będzie, ale coś tam się kreuje. No, mamy jeszcze sześć minut. Zobaczymy. Mewy się zleciały na koncert. Ciekawe. Powiem wam, że warto wstać rano. Człowiek się rzeźko obudzi. Chociaż nie powiem, czy się nie położę jeszcze. Ale może tak mocno światło nie będzie świecić, żebyście z tym fajnym widokiem byli. Fajnie. Fajnie tak się od rana dobrze nastroić. I zobaczcie, ta plaża ogólnie nie jest za szeroka, a w tamtą stronę jest już bardzo wąska. Ale naprawdę o dziwo nie ma tu po prostu tyle ludzi, więc jest super. O dziwo jeden sklep. No i dwie, trzy takie ze słodkościami, typu tam kawa, gofry, hot dogi, zapiekanki z jedzeniem i nic więcej. Więc szok ogólnie. Nie ma nawet żadnego marketu ani nic, więc trzeba zakupy zrobić wcześniej.
Nie wiedziałem, że taka miejscowość jest. No, my będziemy jechać dalej, a rodzice w drugą stronę już. Nie nagrywałem za dużo, no bo żeśmy czas spędzali razem i to nie ma sensu. Pokażę wam jeszcze raz może, bo nie wiem, czy dobrze się nagrało przebitkę naszego obozowiska, jak wrócę. Jak żeśmy ustawili kampery. No i tyle. Aha, miejsce dla kamperów typowo z takimi parcelami słabe jest, bo są kamienie, też wam pokażę. Chmurki są, ale też fajnie to wygląda. Cieszę się, że mogliście być ze mną na tym wschodzie słońca. Jest super. Ja sobie jeszcze tutaj chwilę posiedzę, trochę pogram. No i widzimy się przy kempingu. Pokażę wam jeszcze, <laughs> bo teraz już elegancko widać, więc jest super. Tak a propos morza, to wczoraj się kąpałem, naprawdę bardzo, bardzo mocno ciepła woda, więc jestem też w szoku. Ta plaża ogólnie tutaj jest strzeżona. E, można tu grać w siatkówkę, a tam już nie jest strzeżona. My tamtędy schodzimy z psem, e, dlatego że po tych schodach, no jak już mówiłem, nie dało, nie dałaby rady. O. Ale tam jest też naprawdę fajnie. No i naprawdę nie ma tu ludzi, naprawdę <laughs> nie, uwierzcie mi, nie ma parawanów. Ja wam spróbuję sfotografować ogólnie, albo, bo nie będę chodzić z kamerą prawdopodobnie na plażę, albo wezmę raz kamerę. W szoku jestem ogólnie. Jest sierpień, można powiedzieć szczyt sezonu. Szok. Nie wiem dlaczego, ale fajnie. Właśnie to mi się tu podoba. No i następną miejscowość też będziemy taką szukać. Zobaczymy, czy się tam uda. Tu jak się wychodzi z tego mostku, to po lewej stronie e, takie dyskoteka była wczoraj do dwudziestej chyba trzeciej, bo tu są ośrodki. Tu widzę, że obozy przyjechały sobie, e, jakieś tam kolonie, takie rzeczy i właśnie dla dzieciaków coś takiego tu organizowali. A tam się schodzi wprost do ulicy, w prawo mamy jedyny sklep, który tu ogarnąłem. E, nie do końca super zaopatrzony, bo to nie wiem, mięsa chyba się tam nie kupi. No, a my sobie tędy śmigamy i zaraz wam pokażę te budynki yy, garnizonowe, czy tam po wojsku. Pójdziemy sobie tu na skróty. No i zobaczcie, takie typowo wojskowe budynki. Ja tu wczoraj spacerowałem, to te środkowe okna to jest korytarz bardzo szeroki i jakby sale były, czyli poprzerabiane na pokoje. I tyle. Tu podejrzewam, że była jakaś, nie wiem jak to jest, mesa, nie? No taka stołówka. Nie byłem we wojsku, <laughs> no więc nie wiem.
Tam jest drugi budynek, który jest nieczynny, to jest już koło nas ogólnie. Na pewno też będzie remontowany. A tutaj właśnie są te kolonie, tu jest plac zabaw dla dzieciaków, jaka tyrolka. A tutaj mają stołówkę. Tam mamy toalety, prysznice. Jak mówiłem, to to jest pierwszy rok otwarte, więc to się rozwija. Kempingi mogą stawać jak chcą. Tutaj jest nasz obóz i mój kamper. Namioty, ogniska. Tam mamy koło siebie dostęp do drzewa, więc można tu sobie robić ogniska. Jest spoko. Ale idziemy do miejsca kamperowego. Widzicie, kampery też sobie stają między drzewami. Z jednej strony fajnie, solar mi tu też tam daje radę i w ogóle. A nie jest tak gorąco, ale jest przynajmniej ściółka, jest zapach lasu, więc jest luz. O, tak kiedyś my jeździliśmy tę piąteczką. O, coś tam przybyło załóg. No, widzicie, że nie ma przepełnienia. Czasami gdziekolwiek dzwoniłem czy coś, to nie ma miejsc, nie ma miejsc. A tu pierwsza miejscówka, pierwszy rok otwarta, musi się rozbujać. I zobaczcie, tutaj są takie właśnie parcele, ale jest kamień. Słabo ogólnie z rozstawieniem markizy według mnie. Pewnie, że można się wbić, ale po co to wszystko? No i tu jest otwarta przestrzeń, nie? No. Więc tak to pokrótce wygląda, ale powiem wam, że jestem zadowolony ogólnie z tej miejscówki, bo jest tu cisza i spokój. Nie ma żadnych wariacji jak w Mielnie. Ale na weekendy można wpaść sobie do Mielna, bo ja też lubię poimprezować. Dobra, idziemy do naszego obozowiska, pokażę wam co i jak. Ja się wcisnąłem tutaj koło tej lampy. Lampa w sumie w nocy świeci, ale nam to nie przeszkadza, bo mamy zacieniony samochód. Sorry, że tak cicho mówię, ale nie chcę pobudzić ludków. Tak wygląda u nas, a tak wygląda u rodziców. I tam jest siostry samochód. No, a tu mamy ognisko do własnej dyspozycji. Tabor cygański jest, wszystko schnie. Dzisiaj rowerek będzie. Nie ma żadnego. Czysto musi być.
Jak nigdy odpalam ten guzik. Pierwszy raz w karierze tego kampera. To jest włączenie separatora, żeby ładował nam akumulatory. Przez cztery dni wyczerpały nam się akumulatory. Był taki kurz na panelu słonecznym. Dzisiaj właśnie go wyczyściłem. Po prostu nawet nie zwróciłem uwagi. To też zacienienie jest i ogólnie cztery dni przetwornica, lodówka chodziła. No i awaryjnie mi odłączył prąd, bo y, mamy tutaj taki, takie zabezpieczenie. Pokażę Wam na miejscu y, jeszcze, jak będziemy na następnej miejscówce, y, jak tutaj mam wszystko, ten y, cały blok energetyczny zrobiony. Każdy kamper ma spust gdzie indziej. My mamy spust tutaj z rury dwusetki. Muszę to jeszcze trochę poudoskonalać. I zobaczcie, ciach. Można powiedzieć prawie ideolo. A my już sobie przygotujemy tankowanie wody. Tankujemy wodę tutaj w ten sposób. Naduszamy guzik i leci. Powiem Wam, że ten gazbank jest super sprawą. My go tankujemy tutaj, gdzie wlew paliwa. O, idealnie się skończyło. Już nie będziemy więcej dotankowywać, bo to jest też na czas. Więc tak żeśmy się zatankowali. Teraz jeszcze raz naciśniemy. Trochę opłuczemy tu z tej szarej wody. Ok. Drugi raz naciskamy i spoko. Trzeba wąż odłożyć. Tutaj. No i my jesteśmy wyserwisowani. Porządek zawsze trzeba zostawić, poukładać, żeby kto inny mógł sobie dobrze też skorzystać. Taka kultura karawaningowa. A ja teraz muszę zakręcić swój zawór. Dlaczego rączkę mam luźno? Bo mi się kiedyś odkręciła i jej nie przykręciłem. Ja sobie ją zawsze chowam w dolną szufladę. Drukarka jedzie dzisiaj na ziemi, bo łóżko mamy rozłożone, a nie będziemy go chować, bo przejeżdżamy zaledwie tam pięćdziesiąt kilometrów. Na zachód słońca nie ma nawet tak dużo ludzi, więc to jest naprawdę szok. Rogowo jest spoko, a my chyba lecimy na Pustkowo albo Trzęsacz, zobaczymy. Chciałbym fajnie, żeby gdzieś sobie na dziko stanąć.
Jest pięknie. Olaf, natrafimy może na twoją budowlę, nie? Zobaczymy, czy ktoś ją nie zniszczył. Zobaczcie, co mój chrześniak dzisiaj wybudował.
To jest właśnie ogrodzenie. Ktoś już tym biega.
Opowiedz tu. To jest tak jak w Egipcie, nie?
No.
Zobaczcie. Na wypasie. A gdzie masz meduzy?
Zabrałem.
Zabrałeś meduzy? Ogólnie dużo meduz dzisiaj było.
No, a meduzy wrzuciłem do wody.
I to taka budowla.
No, trochę rozpadła się.
Trochę się rozpadła, bo już ludzie... Ale zobacz, nakręcimy ją z tym widokiem słonecznym. Pięknie.
No.
Super jest, nie?
No.
Dobra, idziemy teraz do mamy. Tu jest Oli, se usiądzie. Chodź, Oli.
Ale oni na środek.
Oli na środek. Oli na środek. Tak jest. Aaaa. No, ustawcie się z tyłu. Zrobimy z tego zdjęcie.
No, kurczak.
Kurczaki, co tam jest?
Duduś, duduś, tabu, di, di, tabu, di, tabu, di.
Tak jest.
Tabu, da, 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 tabu, di, di, da.
No.
Kinga!
Świnia!
I ja! I Marek! I Aruś!
Świnia!
Marek! Pozdrowienia dla ciebie! Nic się u nas nie dzieje!
Tu, no tu! Nagrałem mu się!
Nagrałem mu się!
Pozwolę, pozwolenia dla ciebie, kiełbasy!
No już, już, już! Siedź, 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 siedź! Siedź tu, siedź tu!
Nic się nie dzieje!
Nic się nie dzieje!